Takie, takie. Żebym miała swojego własnego psa. Żebym miała ogród. Żebym kiedyś dostał swoje własne konto. Żeby zamiast wiatru wiał lukier, żeby zamiast deszczu padały cukierki. <laughs> Żeby zamiast burzy jajka niespodzianki <laughs> były, a żeby zamiast chmury zielone kopytka. Paluszki na dywanie latającym. I ten dywan ma być z paluszków.
Żeby zbudować takie autko samemu spalinowe, już dążę do tego powoli, które będzie, już mam kilka rurek. Takie spalinowe autko, które będzie wyciągało gdzieś 15 na godzinę. No na razie próbuję tatę namówić, żeby mi dał spawarkę.
Być policjantem.
Zostać piłkarzem. Żeby mieć nowych przyjaciół. Ja najbardziej marzę o zygzak, o mojej zabawce ulubionej samoloty. To jest moja ulubiona bajka. A ja marzę, żeby latać. Ja też. Ja też, Mateusz.